Proszę Państwa, chciałabym w imieniu kabareciarzy zaprosić Państwa na piąty Międzygalaktyczny Zlot Superbohaterów. Ten zlot odbędzie się w Bytomiu w dniach dziewiętnastego dwudziestego pierwszego kwietnia bieżącego roku. I w ramach tego zlotu odbędzie się bardzo ważny kabareton, ponieważ kabareton ten będzie dedykowany Adamowi Pernalowi, pianiście kabaretu Potem. Adam jest bardzo, bardzo chory. W związku z tym chcielibyśmy mu pomóc. W kabaretonie tym wystąpią kabaret Młodych Panów, kabaret Jurki, kabaret K dwa oraz Maryjusz Kałamaga z kabaretu Łowcy kropka B. Kabareton ten odbywa się w ramach akcji, takiej ogólnopolskiej akcji pod tytułem Chłopak z fortepianem. Nasz Adam to właśnie ten chłopak z fortepianem. Chcemy mu bardzo pomóc, w związku z tym zapraszamy Państwa do wzięcia udziału w tej akcji.